Podczas sesji Rady Powiatu Starogardzkiego nagrodzono najlepszych maturzystów oraz absolwentów z technikum.
Ale jestem przekonany, że sprostacie w przyszłości wszystkim wymaganiom, jakie ta przyszłość przyniesie. Jako naczelnik Wydziału Edukacji serdecznie życzę wszystkim, którzy dzisiaj odbiorą nagrodę starosty, aby w przyszłości ich kariery i naukowe, i zawodowe rozwijały się na miarę ich możliwości, a te są wielkie, i abyście osiągnęli sukcesy dla dobra siebie, nas wszystkich, naszej ojczyzny.
Za bardzo dobre wyniki w nauce podziękowano nie tylko absolwentom, ale także ich rodzicom i dyrektorom szkół.
Tutaj nie trzeba specjalnego komentarza. Te wyniki są rewelacyjne. One są zbliżone do ideału. I wiadomo, że nie sam talent wystarczy. Tutaj potrzebna jest ogromna praca, ogromne samozaparcie, czasami godziny poświęcone również wieczorem albo i w nocy, bo tak też czasami się zdarza. Państwu zależało na tych wynikach i to na maturze stało się widoczne. Także ja ze swej strony serdecznie tych wyników gratuluję.
Nagrodzonymi zostali Martyna Kwaśniewska, Michał Olejniczak, Angelika Radke, Julia Czarnowska, Martyna Kur, Grzegorz Ruszczyński.